Witajcie na kanale Wiejska Kurka. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam kaczuszki, które nam się wylęgły, ale najpierw pozbieramy sobie jajeczka. W tym roku mamy problem z kwokami. Jak żeśmy kwoki chcieli, to ich nie było, a teraz jak są nam niepotrzebne, to coraz więcej kur zaczyna kwoczyć. Tutaj mamy drugą kwokę, która nie ma jajek i dłu- bardzo długo siedzi i nie może się odkwoczyć. A teraz zbieramy jajeczka. Dzisiaj tylko było sześć jajek, ale za to są różnokolorowe. Kurki są wypuszczone na zielony wybieg, biegają sobie. Te dwie gąski ładnie nam zaczynają rosnąć. O, ta gąska nie mogła y, chodzić, ale y, na szczęście jej nóżka wyzdrowiała i tak i może też chodzić. Niestety nam y, uciekają o te kurczaczki od kwoki, które są y, na wybiegu u kochinków. Wychodzą sobie tam na trawkę i wracają. Kaczuszka została przeniesiona do tego, do tego kurniczka. Siedzi sobie tutaj. Wykluła ta, czar ta czarno-biała kaczuszka wykluła sobie szesnaście małych kaczątek. Miała osiemnaście jajek, tylko dwa się nie wykluły, więc to jest bardzo dobry wynik. Na razie będą sobie tutaj siedzieć, dopóki troszkę nie podrosną, bo później będą wypuszczane na trawkę. Ta kaczuszka y, wykluła sobie kaczątka już drugi raz. Za pierwszym razem miała tylko dwa, ale zabraliśmy jej, ponieważ nie, nie chciała się nimi opiekować.
Tutaj mamy sześć kaczuszek od tej kaczuszki, które sobie wykluła sama. Ładnie rosną, są duże, mają przepiękne ubarwienie. Mamy też mniejsze kaczuszki, które żeśmy z inkubatora wykluili. Tutaj mamy jeszcze dwie takie małe gąski po Balbince i Tadeuszku. Zostały się tylko nam dwie, bo jedna, były trzy, jedna niestety była yy, mniejsza i słabsza i niestety padła. Tutaj mamy naszą pszeniczkę. Już za niedługo będziemy ją kosić, już powoli dojrzewa i się nie mogę tego doczekać. Oto tutaj jest jeden z uciekinierów, a za płotem w kwiatkach jest drugi. A tam uciekła, uciekł dorosły już prawie kurczak. I tutaj jeszcze chodzą dwa inne, tylko już przeszły. Te kurczaki wychodzą, ale zawsze wracają. Ta kwoczka ma tylko dwa. Tutaj jest drugi. Rosną nam też młode kogutki. O, jeden sobie tutaj przeszedł na podwórko. Jest ich pięć. Chodzą sobie wszędzie, po całej tutaj działce. Popatrzcie sobie jeszcze chwilkę na kurki i zaraz jeszcze pójdziemy na chwilkę zobaczyć, co kaczuszka robi.
O ten jeden kogutek przychodzi często nam pod dom i nawet czasami wskakuje na parapet i stuka w okno. Niestety została nam jedna perliczka, dlatego że druga się powiesiła. Chcę wystawić na sprzedaż od tego kogutka silki, ponieważ rosną nam młode, a nie chcę, nie chcę, żeby się y, biły, ale y, cenę i wszystkie inne informacje na temat niego e, wepnę wam w społeczności, jak wstawię ogłoszenie na O L X-a. Tutaj kurczaki się mają dobrze, rosną. Niestety na razie kochinki i Jolka, nasza kurka aurakana, nie znoszą jajek. Tak samo jak sileczki. Tutaj mamy młode kurki loczki. Na koniec jeszcze zajrzymy do kaczki, co tam jeszcze porabia, i będę kończyć ten odcinek. Kaczuszka się opiekuje kaczkami. Syczy, jak zobaczy człowieka.
Dobrze, nie będę jej straszył, więc wychodzimy od niej. I to na tyle w tym odcinku. Jeżeli film Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję oraz komentarz. Zapraszam Was na mojego Instagrama, Facebooka oraz TikToka. Yy, polubia, jeżeli filmy moje się Wam podobają, to polubiajcie je, komentujcie i zapraszam też do subskrybowania moje, mój, subskrybowania mojego kanału. Zapraszam też na kolejne filmy. Do zobaczenia, pa i pozdrawiam.